Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie dla osób spod znaku Koziorożca na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na początek serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Przypominam, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi. W tarocie ten czas jest płynny, tak więc możecie sobie to odsłuchać, to czytanie w dowolnym momencie. To jest na dłuższy okres czasu, na miesiąc, także może się wydarzyć, że dopiero pod koniec miesiąca coś Wam się spełni. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co Wam pomaga lub przeszkadza? U. Co odchodzi? Co przychodzi? Co w myślach, w głowie, w planach? Jaka energia przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego się nie spodziewacie? I wynik. Głupiec, czyli albo wodnik tutaj będzie, albo nie możecie czegoś rozpocząć. Czegoś tutaj nie możecie gdzieś wyjechać, czegoś rozpocząć na nowo, albo jakiś problem z dzieckiem też może być. Tutaj już widzę na początek, tak się fajnie ułożyło, że są dwie pary. Cesarz, cesarzowa i z trygonu wodnego król, królowa w odwrocie. Nie wiem, czy tutaj jakieś dwa małżeństwa ze sobą nie będą miały do czynienia. Może jacyś tacy blisko siebie mieszkający. Może być to, że to jest matka, ojciec i tutaj synowa, syn i współmałżonek. Też tak może być. Od razu dokładam karty, żeby była większa możliwość, więcej historii. O, ale też mi tu wychodzą jakieś historie właśnie w tym małżeństwie. No właśnie, że w tym małżeństwie tutaj no nie jest tak za dobrze. Może tu się pojawiają jakieś osoby, Aha. Dwa razy miecz, dwa razy mag. No. No i dobrze, tutaj. Czyli tu jest taka historia. <clears throat> No, pojawia się dużo osób też. Może najpierw tak. Tutaj jest, tak powiedziałam, cesarz, cesarz, cesarzowa, cesarz. Czyli tu jakaś para, tu jest baran, tutaj waga, byk, tutaj jest skorpion, tutaj jest baran, bliźnięta, baran, y, y, lew, strzelec. Tutaj król i królowa mówią o trygonie wodnym, czyli skorpion, rak, ryby. Tu jest, tak powiedziałem, tu jest znowu waga, tu jest, są bliźnięta i tu, i tu. No, czyli tu takich osób mi się pokazuje dość, dość dużo tych osób. Tu jest koziorożec też. No, dużo ludzi tutaj jest wokoło. I tu jest dość dużo właśnie też tych arkan wielkich, czyli tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, aż dziewięć. No, czyli tu takie jakieś bardzo poważne czytanie. Arkana wielkie też mówią o tym, że to będzie tak dłużej też działać. I tu jest pokazane cesarzowa. Ktoś tu będzie rozliczał. Albo wy to jesteście tą cesarzową, albo to jest wasza żona, matka, szefowa. E, I może być, że może ona pracuje w sądzie albo w jakichś urzędach. Może być. Albo może ona chcieć jakiejś sprawiedliwości. Czyli może tu być, że ona na przykład złoży dokumenty do sądu, będzie potrzebować jakiejś sprawiedliwości w związku z tym, że tu czuła się jakoś na przykład zdradzona, oszukana, tu przeżywała jakieś rzeczy, czy przeżywać będzie jakieś rzeczy w związku z jakąś kobietą z właśnie z trygonu tego buławianego, baran, lew, strzelec. A ona się tu pokazuje w odwrocie, czyli to może być czyjaś żona, jakaś kochanka dodatkowa. I to może dotyczyć tego męża tu. Może dotyczyć tego męża, z którym chciałaby może zakończyć, ale jakoś nie może. Skorpion. Skorpion, albo tutaj też właśnie ten, ta śmierć mówi o tym, że czegoś nie może się, jeszcze się nie może zakończyć. Odchodzi wasza karta, albo to wy odchodzicie, Tutaj podejmujecie decyzję, że odcinacie coś, albo wy odcinacie jakąś toksyczną właśnie sytuację, relację, sytuację w pracy, czy toksyczną osobę, czy jakieś uzależnienia od czegoś, albo uzależnienie od jakiejś osoby. No cesarzowa to jest silna osobowość. To jest osoba, która podejmuje decyzję, ona się nie cofa. Jest oczywiście wrażliwa, bo to jest, no cesarzowa jest taką osobą spokojną, harmonijną, taką też kreatywną. No cesarzowa też mówi o sukcesie jakimś, też jako, ale przede wszystkim cesarzowa jest silna, ona ma wszystkie królowe pod sobą, ma wszystkie cechy tych królowych. Czyli jest uczuciowa, przedsiębiorcza, decyzyjna, dobrze się umie gospodarzyć, jeśli chodzi o finanse. No, jest bardzo mądra, inteligentna. No, czyli tu ona może chcieć też rozliczać coś, kogoś coś, na przykład tego swojego męża może będzie chciała rozliczyć z jakichś tu tych sytuacji, które się tu pojawiają. No bo tu widać, że był jakiś problem lub będzie jakiś problem, skoro ta piątka jest w odwrocie. Czyli, że tu może być, że już to był, bo to jest zaprzeszły, kiedy po prostu ktoś tutaj może się dowiedział o czymś, bo tu jest co w, co w głowie jest, no to jest w głowie <clears throat> jakieś informacje i tu w związku z tymi informacjami <clears throat> albo informacje od tej osoby z trygonu wodnego, albo w związku z tymi informacjami koziorożec czuje się naprawdę bardzo przewrażliwiony. Przewrażliwiony, tutaj jest przewrażliwienie, jakaś taka emocjonalność też. Co przychodzi? No to jest znowu ten mag, znowu jakieś informacje. Albo tutaj jakieś, jakieś manipulacje. Chociaż w tej karcie jest pokazywany sukces zazwyczaj, sukces. Czyli tu rozpoczynanie czegoś na nowo też. Czyli jedne koziorożce może będą miały jakieś informacje, jedne będą na przykład y, poczują, że tu im się coś udaje, mimo to, że one są przewrażliwione tą sytuacją, a może być, że osoba im pomaga w rozpoczęciu jakiejś działalności gospodarczej, nowej.
Bo tu się pojawia ta sama, czyli wy myślicie o tym, co przyjdzie właśnie. Może osoba spod znaku bliźniąt też będzie wam jakaś pomocna. Na przykład będzie wam pomagać budować jakieś zabezpieczenia. Będziecie jakieś <clears throat> nowe rzeczy robić. Będziecie tutaj, no tu jest pokazany sukces, ja mówię zawsze w tej karcie są informacje. Ta osoba ma wszelkie możliwe środki do tego, żeby jej się coś powiodło, ale musi też się zabezpieczyć, czyli musi zabezpieczyć to coś nowe, co przyjdzie, albo nowa praca, albo nowe, no, no tutaj te, te jakieś nowe działania, albo rozpoczyna nowe całkiem jakieś życie, tylko musi się dobrze zabezpieczyć. I tu może myśli też o tym koziorożec. Czy to pani, czy pan. Bo jeżeli pan by miał taką osobę, no to to jest jego żona, a wtedy on jest tutaj w tej energii, koziorożec. Czyli nie umie czegoś zakończyć. I tutaj są jakieś właśnie problemy związane z jakąś, z jakimiś osobami. Tu są jakieś wspomnienia o tym, że coś było źle. Odcinanie jakichś toksycznych właśnie tych osób, tych może myśli też, jakieś toksyczne myśli o czymś. Tu wychodzenie jakiejś prawdy na jaw przy was jest. Też podjęcie czegoś no, no nowego, jakieś tu są informacje, może na temat też osoby z trygonu tego wodnego, skorpion, rak, ryby. Jakieś informacje do was mogą przyjść, do was, dlatego ta energia będzie przy was. Albo jeśli panowie, no to tutaj czują się nadpo, nadpobudliwie emocjonalnie z powodu tych informacji. Może chcą panie rozpocząć coś z jakąś osobą. Tylko nie wiedzą jeszcze o tym, że ona też tutaj jest niestabilna emocjonalnie. Co z zewnątrz? No z zewnątrz albo jest trójkąt, albo jest jakaś współpraca, albo jakiś rozwój, tylko że tutaj jest no brak stabilności. Brak stabilności. Czy coś by tu można było rozpocząć właśnie, ale brak stabilności. Może być też tutaj, tak jak mówię, że tu chcecie jakieś rozpocząć też swoją własną działalność, też może być i tu się będzie opierać o sądy.
Czyli no tu są różne, różne historie, czy dotyczące związku, czy pracy, czy jakiejś działalności. No. To niekoniecznie musi dotyczyć związku. Z zewnątrz, co przychodzi? No przychodzi tutaj jakiś problem, albo z osobą z trygonu waszego, byk, panna, koziorożec, albo jakiś problem finansowy, który po prostu no, jest od pewnego czasu tutaj z wami, albo się pojawia na nowo, bo to jest karta przeszłości. Czyli jakieś tu wspomnienia mogą być albo złe, związane z tą osobą, albo przypominacie sobie o jakichś sprawach finansowych też może być. Na koniec coś od losu, czyli przychodzi los i zmienia wam coś, że wy wyjeżdżacie. Zmieniacie. To jest karta brama, to jest karta brama. Czyli zostawiacie coś, wyjeżdżacie, wyruszacie. Albo do pracy wyjeżdżacie, albo się przeprowadzacie, albo zmieniacie coś, albo zostawiacie coś, kogoś, jakieś miejsce pracy, coś zostawiacie, to przychodzi nagle od losu. To jest nagłe. Los przynosi wam taką zmianę. Czyli możliwe, że wy dostaniecie na przykład nową pracę, jakieś informacje na temat nowej pracy, informacje na temat waszego męża na przykład, który tam miał na przykład obok jakąś tam, albo informacje, tak, no, jakichś spraw sądowych, może macie jakieś sprawy sądowe i też mogą być przyjść jakieś informacje, że musicie się stawić na jakąś sprawę sądową. Też może być. Ale w tych kartach jest sukces. Ogólnie cesarzowa i cesarz mówią również o sukcesie. O tym, że się tu to, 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 jest, to są stanowcze energie, takie pewne. To też tak ta karta mówi o tej, o takiej stanowczości, o tej prawdzie, o tym wszystkim. To są bardzo dobre karty. Bardzo dobre karty. I te też karty są dobre. Czyli może być różne historie. Mogą być, że tu wy tu będziecie chcieli coś rozwiązać sądownie, będziecie chcieli tu coś zakończyć, ale się nie da. Przyjdą jakieś informacje, jakieś, jakaś prawda wyjdzie na jaw, bo te, to też będzie informacja. Albo będziecie rozpoczynać coś nowego, odcinać tutaj jakieś, bo tu jest znowu też miecz, a będziecie odcinać coś toksycznego, co wam nie służy i będziecie tu mieć jakieś takie, bo to jest związane z finansami tu.
Jakieś takie manewry, gdzie po prostu nie wiecie, co zrobić. Tu byście może podpisali umowę, tu byście coś wybrali, ale tu jakieś problemy. Chyba że tu będziecie e, wybierać, na przykład ci, co są w jakichś trójkątnych sytuacjach, to będą wybierać osobę. No i dlatego tu mogą być problemy potem finansowe. Jakieś tu. Ale koniec końców tutaj i tak się coś zmieni. Tak się zmieni, czy chcecie, czy nie chcecie. Bo jeżeli ktoś nie chce czegoś zakończyć, to i tak zakończy. To może dotyczyć różnych związków zawodowych, jakichś związków luźnych, zalegalizowanych, niezalegalizowanych. No bo tu na przykład tu rozwodów nie ma, chociaż ta karta by mogła sugerować rozwód. Tylko że ona jest w pozycji prostej, czyli mogłoby tu być, że tu się dopiero coś rozpocznie, jakaś, jakieś manewry. Jak powiedziałam, no wyciągnęłam takie informacje, jakie tu są. O, tutaj znowu jest los, koło fortuny. I tu jest zastanów się. Zastanów się. Pustelnik to jest zastanów się. Jeśli potrzebujesz, poradź się jakiejś osoby dojrzałej, osoby doświadczonej, która ma wiedzę. Jeśli potrzebujesz czasu, też zastanów się, możesz, możesz wyjechać gdzieś, czy trochę się odizolować od tego świata zewnętrznego. Poszukaj rozwiązań, poszukaj nowej drogi na przykład. Może osoba spod znaku panny ci pomoże, może jakaś starsza osoba na przykład, jakaś w rodzinie, która już na przykład na emeryturze jest. Może ci taka osoba pomoże? No, tak bym tu widziała. Tak więc serdecznie dziękuję koziorożcom za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.